My w Polsce w tej chwili przyjmujemy tak dużą liczbę cudzoziemców, migrantów, uchodźców, jak ich nazwiemy, to jest sprawa drugorzędna, że powinniśmy uniknąć błędów, które popełniono na Zachodzie, które my określamy czasem krytycznie polityką multikulti, ale my wiernie kopiujemy tę politykę. Migracja nie będzie odpowiedzią na braki demograficzne. Nie, to nie jest prosta zależność. Migranci, którzy przyjeżdżają w drugim, trzecim pokoleniu, już nie mają pięciorga czy dziesięciorga dzieci, tylko mają dwoje albo jedno. Takie jest doświadczenie krajów zachodnich. Więc to nie będzie proste wypełnienie luki demograficznej, ale jest wiele innych obszarów, gdzie migracja może łagodzić skutki tego problemu kryzysu demograficznego, który się dzieje w Polsce, w Europie.
Jedni pokazują agresywnego migranta, mężczyznę z dzidą czy maczetą. Drudzy pokazują matkę z dziećmi. Teoretycznie można by rzec, prawda leży po środku, ale jak ktoś kiedyś powiedział, prawda leży tam, gdzie leży, a wcale to nie jest środek. Więc gdzie jest prawda o uchodźcach, o migrantach?
My najbardziej boimy się tego, czego nie znamy. Jeżeli ja jako Polak poznam kogoś, kto jest z Bangladeszu, kogo nigdy nie widziałem i zobaczę, że on ma podobne ludzkie problemy jak ja i poznam go na poziomie, na płaszczyźnie takiej czysto osobistej, zupełnie inaczej będę patrzył na problem migracji niż wtedy, kiedy będę patrzył tylko na osobę, która dźga nożem czy rzuca kamieniem przez płot.
Pushbacki na granicy, atak na Straż Graniczną. Migranci przedostali się przez płot. Ile razy w ciągu dnia, w ciągu tygodnia słyszymy takie negatywne sformułowania, które jasno i wprost ustawiają narrację w stosunku do uchodźców, w stosunku do migrantów. Jedziemy pociągami, spotykamy się z Ukraińcami, różnego rodzaju dyskusje o tym, czy są potrzebni, czy nie są potrzebni. Wiele tych pytań rodzi się każdego dnia w nas i na wiele nie ma odpowiedzi. Dziś kulminacja słów właśnie o migrantach, uchodźcach, o naszym stosunku do nich wszystkich. Wojciech Andrusiewicz, Kulminacja słów, zapraszam. A ze mną dr Tomasz Sieniow, Instytut Nauk Prawnych Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, badacz migracji, Instytut na Rzecz Państwa Prawa, prezes.
Tak. Dzień dobry.
Witam, panie doktorze. Temat nie jest łatwy, bo zazwyczaj kiedy rozmawia się o migrantach, przynajmniej w Polsce, to wywoływana jest taka fala hejtu. Wiadomości raczej przedstawiane są dość negatywnie i dość negatywnie są odbierane. Więc zacznijmy od tego, co jest dziś najbardziej jaskrawym przykładem naszego odbioru migrantów, uchodźców, czyli od granicy. Granicy z Białorusią.
Dziś w opinii wielu osób, poprzez prasę między innymi, migrant to jest ta osoba, która rzuca kamieniem, konarem, która rzuca jakimś szpikulcem z nożem w naszego strażnika granicznego. To są ci ludzie, którzy są po drugiej stronie płotu, którzy nas atakują. I czy to jest dziś nasz powszechny odbiór migrantów?
Myślę, że trzeba by zapytać socjologów, którzy mają ten temat zbadany albo dobrze go znają, lepiej niż prawnicy. Natomiast rzeczywiście, kiedy patrzymy na przekaz medialny sytuacji na granicy, czy sytuacji czasem też w Polsce, widzimy, że zbudowana jest nieufność wobec osób przyjeżdżających z zagranicy, a zwłaszcza wobec osób, które w sposób nieregularny, nielegalny starają się do Polski wjechać, wkroczyć, przekroczyć to ogrodzenie graniczne. I ja się zgadzam z panem redaktorem, że ten przekaz i odbiór jest dla większości społeczeństwa jednoznaczny, że migranci stanowią zagrożenie dla Polaków.
Chyba nigdy nie było tak w historii, aż tak kategorycznie negatywnego przekazu.
Wydaje mi się, że to się budowało od kilku lat, ten zły obraz migrantów. Przez chwilę, w momencie wybuchu wojny na Ukrainie, nagle Polacy potraktowali bardzo gościnnie uchodźców, którzy przyjeżdżali z Ukrainy. I w tym sensie według mnie zmieniła się percepcja, że do tej pory słowo uchodźca było bardzo pejoratywne do 2022 roku, bo uchodźcy byli kojarzeni z chorobami, z przestępczością i z zagrożeniem dla porządku publicznego. Natomiast w momencie, kiedy dotarli do nas bardzo bliscy nam uchodźcy z Ukrainy, uznaliśmy, że uchodźcy okej, ale ci, którzy starają się przyjechać do nas z innych krajów, to już nie są tak bliscy nam uchodźcy, więc to są migranci i są nielegalni. Także...
Do obywateli Ukrainy zaraz wrócimy, bo ja sam uważam, że my ich odbieramy trochę inaczej niż uchodźców. Dla nas nie do końca oni są uchodźcami, chociaż w rozumieniu prawa międzynarodowego są tymi uchodźcami. Ale z jednej strony mamy, panie doktorze, tą narrację dotyczącą agresji migrantów na granicy. Z drugiej strony mamy głosy różnego rodzaju aktywistów, że to są przecież ludzie. Patrzmy na nich jak na ludzi. Jedni pokazują agresywnego migranta, mężczyznę z dzidą czy maczetą. Drudzy pokazują matkę z dziećmi. Teoretycznie można by rzec, prawda leży po środku, ale jak ktoś kiedyś powiedział, prawda leży tam, gdzie leży, a wcale to nie jest środek. Więc gdzie jest prawda o uchodźcach, o migrantach?
Myślę, że do prawdy o granicy polsko-białoruskiej trudno jest dokopać się, bo i jedni, i drudzy pokazują prawdziwe sytuacje, bo jest rzeczywistością to, że przez tę granicę ucieka bardzo wielu ludzi, którzy nie mają wyboru i są tam osoby, które Rzeczywiście w kraju pochodzenia są zagrożone prześladowaniem i bywają tam, w przeszłości było ich bardzo dużo, dzieci, matki. W tej chwili w większości są to jednak mężczyźni i myślę, że trudno polemizować z tym, że migracja jest wykorzystywana instrumentalnie przez reżim Łukaszenki. I nie wiadomo czasem komu przypisać te działania, które są podejmowane przez płot i wtedy najprościej jest rozciągnąć na wszystkich, którzy tutaj przyjeżdżają do nas. Natomiast żeby uczciwie wobec każdego z tych ludzi się zachować, należałoby, tak jak nakazuje to prawo, zbadać sytuację każdego z tych ludzi przed przekazaniem go z powrotem do kraju pochodzenia czy do kraju tranzytu.
No właśnie. No właśnie, panie doktorze, bo pan w naszym przeglądzie uniwersyteckim Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego powiedział tezę chyba dość niepopularną dzisiaj w Polsce, przy tej całej negatywnej otoczce dotyczącej migracji, migrantów, płotu na granicy, tego, co się dzieje na granicy z Białorusią. Pan powiedział, że zgodnie z konwencją genewską powinniśmy każdego uchodźcę potraktować indywidualnie, do każdego podejść ze starannością, opieką i rozeznać, dlaczego tu przybył. Tylko czy my fizycznie, już pytam się nawet o to, czy my fizycznie jesteśmy w stanie podejść indywidualnie do każdego uchodźcy, który przybywa na tą granicę Polski z Białorusią i czy to nie byłoby na rękę, bo logistycznie byłoby to bardzo trudne. Czy ta sytuacja nie odwróciłaby generalnie narracji na jeszcze gorszą? Bo reżim Łukaszenki by to wykorzystał, że nie jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić.
Nie wiem, co by było, gdybyśmy zaczęli rzeczywiście wszystkie te wnioski deklarowane na granicy, bo nie wszyscy deklarują, że są uchodźcami na granicy. Gdybyśmy wszystkich tych, którzy deklarują, że są uchodźcami, wpuszczać w procedury, które wynikają z konwencji genewskiej, z polskiego prawa, z prawa europejskiego. Wydaje mi się, że byłoby to wielkie wyzwanie, takie organizacyjne, logistyczne, któremu Polska sama by nie podołała. Są możliwości ubiegania się o wsparcie w tym wypadku ze strony instytucji europejskich, które, tak mówiąc między nami, chociaż to jest publiczne nagranie, wydaje się, że wspierają Polskę w tej polityce bardzo stanowczego sprzeciwiania się przekraczaniu granicy. Ale myślę, że moglibyśmy sobie poradzić z tym, żeby te indywidualne przypadki rozpoznawać. I tutaj dochodzimy do podstawowego problemu. Kim jest uchodźca, kim jest migrant? Bo uchodźca to jest migrant przymusowy, ale on wygląda z zapłotu dokładnie tak samo jak migrant ekonomiczny. Więc w momencie, kiedy ktoś przyjeżdża do kraju, w którym ubiega się o ochronę, mówi, że jest uchodźcą, w Polsce przyjmuje się, że rozpoznanie jego wniosku leży w kompetencji Urzędu do Spraw Cudzoziemców i zajmuje to około pół roku, żeby z użyciem wszelkich danych o kraju pochodzenia, tłumaczy, psychologów, Rozpoznać, czy on rzeczywiście ma uzasadnioną obawę przed prześladowaniem.
Tylko czy my będziemy w stanie to nawet rozpoznać, biorąc pod uwagę, że po drugiej stronie płotu działają służby białoruskie, służby rosyjskie, biorąc pod uwagę to, że często ci uchodźcy przybywają bez żadnych dokumentów. Logicznym jest, że będą kłamać, no bo są już w takiej sytuacji, która nie daje alternatywy.
Myślę, że każdy kraj na świecie styka się dokładnie z tymi wyzwaniami, bo to nie jest wyjątkowy polski problem. Takie same zmagania mają służby greckie, obecnie w Bułgarii, czy Włosi, czy inne kraje. Na pewno cudzoziemcy chcą poprawić swoją sytuację, czasem modyfikując swoją historię, stwarzając zupełnie nowe scenariusze. To się zdarza. Natomiast wracając do tego, że każdy kraj ma obowiązek przed odesłaniem takiej osoby do kraju pochodzenia, gdzie może mu grozić niebezpieczeństwo, ma obowiązek zbadać, czy to niebezpieczeństwo mu nie grozi, czy jego żądania nie są uprawdopodobnione. Tego nie zrobi funkcjonariusz w ciągu 5 minut, godziny czy 2 godzin na granicy bez udziału tłumacza, bez udziału jakichś dostępu do baz danych. Była to bardzo trudne. Natomiast rzeczywiście przyjęcie 30 tysięcy osób naraz, Polska <laughs> nie poradziłaby sobie z tym na pewno, bo nasz system recepcji jest stworzony na, nie wiem, 3000 osób, może 5000 osób. Myślę, że pękłby w ciągu bardzo krótkiego czasu.
Czyli rozumiem, bez pomocy państw Unii Europejskiej, innych państw Unii Europejskiej nie jesteśmy sobie w stanie tu poradzić, ale z drugiej strony zastanawiam się też, czy tego odbioru migrantów, dzisiejszego odbioru migrantów, przynajmniej w Polsce, nie wywołała tego negatywnego odbioru, nie wywołała poniekąd sama Unia Europejska, forsując politykę przymusowej relokacji.
Mhm.
My nigdy się nie zgadzamy na coś, co jest przymusowe.
Mhm.
A biorąc pod uwagę nasze zachowanie w stosunku do Ukraińców, które było dobrowolne, wynikało z potrzeby serca, tu nagle spotykamy się z postawieniem pod ścianą. Albo relokujecie, albo płacicie.
Mhm.
Czy trochę Unia Europejska nie stworzyła sobie w nas wrogów przeciwko tej migracji?
To jest dłuższy temat, wydaje mi się, <laughs> na rozmowę, jeżeli chodzi o tę przymusowość przekazań cudzoziemców z niektórych krajów. Jak pokazują dane statystyczne, Polska przyjmuje przymusowo kilka tysięcy osób rocznie, które były w Polsce i wyjechały. I kraje Unii Europejskiej mają prawo zwrócić się do Polski o przyjęcie ich powrotne. Jeżeli te osoby przez Polskę przejechały, mają polskie wizy, mają w Polsce członków rodziny, inne kraje mogą prosić Polskę o przejęcie odpowiedzialności za rozpoznanie tych wniosków takich osób. I to się dzieje. To się dzieje każdego dnia, każdego tygodnia. Są przekazywane osoby z Niemiec, z Norwegii, z Francji, z Holandii. Przymusowo, one nie chcą tutaj przychodzić. Więc my uczestniczymy lojalnie w tej procedurze przymusowego przekazywania w ramach tak zwanego systemu dublińskiego. Natomiast nie jest to jeszcze relokacja. Relokacja polega na rozwiązaniu problemu krajów, które są pierwszymi krajami granicznymi w Unii Europejskiej takimi krajami jak Polska, które nagle zostaną zalane cudzoziemcami, ponieważ migranci przyjeżdżają, uchodźcy przyjeżdżają, proszą o ochronę i te państwa nie są w stanie sobie same poradzić. Solidarność europejska, ja na to tak patrzę, przejawiać się ma również tym, że jakaś grupa z tych osób w skali Europy, określono to około 30 tysięcy osób, może być rozdysponowana w innych państwach. My stworzyliśmy wspólny system, europejski system azylowy i stworzyliśmy system Schengen, że każdy ma mniej więcej prawo swobodnego przemieszczania się po Europie, więc gdybyśmy nie próbowali zarządzać tymi ruchami, migranci wybraliby sobie jedno państwo, gdzie jest najlepsza możliwość dostępu do pracy, albo najlepsza pomoc socjalna, albo możliwość edukacji.
Najwyższe PKB na mieszkańca.
Różnie bywa. Luksemburg wcale nie jest chętny tutaj i nie jest atrakcyjny dla cudzoziemców, bo szybko sobie radzi z takimi ruchami wtórnymi. Więc gdybyśmy nie stworzyli z tego systemu pomocy, jakiejś relokacji, tak ją nazwijmy, myślę, że cudzoziemcy sami i tak sobie wybierają miejsca, gdzie chcą być.
Tak, ale czy to nie wywołało w nas takiego emocjonalnego sprzeciwu, że jak można nam kazać przyjmować migrantów? To ma wynikać i wypływać z nas, a nie z zewnątrz.
Rozmowa o relokacji trwała gdzieś, znaczy bardzo tak została emocjonalnie przyjęta w 2015-2016 roku. Wtedy ona była jakby argumentem wyborczym i wtedy zostali w Polsce uchodźcy postrzegani zupełnie inaczej niż wcześniej. Więc ja myślę, że politycznie te sprawy zmieniły odbiór społeczny. Gdybyśmy my nie patrzyli na to i nie określali tego jako przymusowej relokacji, która ma nam zagrażać, a pokazali to jako sposób rozwiązania także problemu Polski, gdyby nagle Niemcy zamknęły granice, a do Polski przyjechało 30 tysięcy osób ze wschodu, nie byliby to Ukraińcy, tylko byłyby to osoby gdzieś z Azji Centralnej, to by się okazało, że my prosimy inne państwa, żeby nam pomogły i przyjęły te osoby w ramach relokacji.
No właśnie, bo solidarność brzmi zupełnie inaczej niż przymusowa relokacja.
Tak.
Niby oznacza to samo w tym, tylko jest inne słowo, które dużo zmienia.
Ja dlatego wolę mówić jednak o solidarności europejskiej niż o przymusowej relokacji, bo jeżeli nazwiemy to przymusową relokacją, ona się nie powiedzie, ze względu na z jednej strony przyjmowanie czy odbiór społeczny w państwach, do których te osoby są relokowane, a z drugiej strony sami migranci, cudzoziemcy, którzy ubiegają się o ochronę, zobaczą, że są niemile widziani w jakimś miejscu, w jakimś kraju, uciekną gdzie indziej, bo nie mamy kontroli granicznych tak naprawdę wewnątrz Europy. Oni wolą być w miejscu, gdzie mogą sami zadbać o siebie, pracować legalnie czy nielegalnie, niż zostać w miejscu, które da im bardzo słabe warunki pomocy i zakaże im pracy na początku. Tak bywa.
Wspomniałem, że wrócimy do tematu obywateli Ukrainy, uchodźców z Ukrainy. Przyjęliśmy ich, różnie licząc, między 2 a 3 miliony. To oczywiście fluktuacja cały czas się odbywa, ale o takich liczbach możemy mówić. Czy wyobraża Pan sobie przyjęcie innej grupy etnicznej, narodowej, w tak skomasowanej fali 2-3 milionów, w Polsce mówię? Marokańczycy, Sudańczycy, Palestyńczycy. Jak to się powiodło?
Mhm.
Ponieważ są nam bliscy kulturowo, ponieważ odczuwamy pewną więź z nimi, a z tymi narodami, które wymieniłem, nie odczuwamy, są nam dalekie kulturowo, dalekie religijnie.
Mhm. Myślę, że ta nasza bliskość geograficzna, kulturowa, można powiedzieć nawet religijna czy wyznaniowa, była wielką pomocą. Nasza odpowiedź solidarna wobec uchodźców z Ukrainy była pięknym gestem, za który myślę, oni zawsze będą nam wdzięczni. Podziwiał nas cały świat. I myśmy nie byli zdolni do tego, żeby przyjąć tak dużą liczbę osób. To był zryw społeczny, to była jakaś tam akcja także organizacji społecznych, wysiłek państwa również poprzez wojewodów, starostów, gminy. Nie wiem, czy to jest do powtórzenia tego typu działania. Myśmy po prostu, jak sądzę, poczuli taką wspólnotę losów z narodem ukraińskim, który został zaatakowany przez Rosję i w ten sposób otwarliśmy się szerzej niż wymaga tego od nas prawo, odpowiedzialność i wszystko.
Ale czy nie uważa pan doktor, że my ich nie potraktowaliśmy jako migrantów, jako uchodźców?
Uh-huh.
My ich potraktowaliśmy jako bratni naród, który w tym momencie potrzebuje pomocy. Oni u nas byli, oni u nas są.
Mhm.
I traktowaliśmy ich w tym momencie, kiedy przyjmowaliśmy, jako coś naturalnego.
Mhm.
Nie widzieliśmy w twarzy Ukraińca, przeciętnego Ukraińca przechodzącego na przykład granicę w Korczowej, uchodźcy.
Mhm.
My widzieliśmy w nim człowieka, który zaraz będzie z nami pracował.
Może tutaj się różnimy, bo ja pracuję z uchodźcami od 20 lat. Ja w nich widziałem uchodźców i byłem, no można powiedzieć, nawet poruszony ich historiami, które ich dotyczą.
Nie, ja też byłem na granicy, widziałem ten ruch, widziałem te twarze, widziałem to przerażenie.
Tak. Aha. Mhm. Mhm.
Tylko mówię o odbiorze społecznym. Społeczeństwo nie widziało ich na granicy, widziało, kiedy oni przybywali już do miast.
Mhm. Mhm.
I przyjęło ich nie jak migrantów, nie jak uchodźców.
Znaczy myślę, to był ludzki odruch, humanitarny, humanistyczny, bardzo ważny. Rzeczywiście, jeżeli pan mówi, że to nie było zwykłe przyjmowanie uchodźców, to jakby odnosi się do naszego już zakorzenionego w naszej świadomości pewnej rezerwy wobec kogoś obcego, bo uchodźca jest synonimem kogoś obcego.
A ich nie traktowaliśmy jako obcych.
Tak, ich nie traktowaliśmy jako obcych. Także rzeczywiście pod tym względem przyjmowaliśmy jako swoich, nie jako obcych, ale wciąż myślę, że jako uchodźców, bo tak faktycznie byli oni rzeczywiście uchodźcami wojennymi.
Ale jednak coś się w nas zmienia, nawet w stosunku do obywateli Ukrainy, bo kiedy jeszcze na początku inwazji Rosji na Ukrainę, to poczucie, to wyrażenie zgody na przybycie tutaj rzeszy obywateli Ukrainy oscylowało w granicach między 70 a 80%. Wierzyliśmy, że to jest potrzebne, że tak trzeba. To dzisiaj to już ten odbiór społeczny, wyrażenie zgody na ich pobyt w Polsce to już jest w granicach 50%.
Więc nawet tu coś się w nas łamie.
Myślę, że to jest zmęczenie też wojną i to jest naturalne chyba, że będziemy stawiać sobie pytania o to, ile możemy zaoferować przybyszom zza wschodniej granicy. Natomiast jest rolą odpowiedzialnych polityków, żeby pokazywać, że Polska zyskuje również na tych ruchach migracyjnych. Migranci, uchodźcy z Ukrainy uzupełniają braki na polskim rynku pracy i oprócz całej humanitarnej sfery solidarności wobec osób będących w potrzebie, my jako państwo, kiedy około miliona osób jest objętych składkami ZUS i to są osoby z Ukrainy, czy są to cudzoziemcy, te osoby pomagają nam gospodarczo również, więc wiele sektorów bazuje na pomocy, na pracy migrantów i myślę, że gdybyśmy nagle uszytywnili swoją politykę migracyjną, której jeszcze nie mamy, w taki sposób, żeby powiedzieć, że osoby te nie są mile widziane, one wybiorą Niemcy albo wrócą na Ukrainę, albo pojadą do innych państw i my na tym stracimy, bo z tych 3 milionów, które być może tutaj przez jakiś czas mieszkały z Ukrainy, zostało w tej chwili w ramach tej pomocy ochrony czasowej około miliona osób, prawda? Są jeszcze inne osoby, które przybyły tu wcześniej, także być może jest z 1,5 miliona Ukraińców w Polsce, jak sądzę. Natomiast my powinniśmy jako Polska wykorzystać tę szansę, bo to jest dla nas także szansa rozwoju gospodarczego, rozwoju społecznego, więc myślę, że to jest ważny moment, żebyśmy przeciwdziałali tym takim powstającym złym sentymentom wobec Ukraińców.
Powiedział Pan bardzo ważną rzecz i jak przed programem rozmawialiśmy, nie ma w Polsce strategii ani polityki migracyjnej. Mamy w tej chwili uchodźców, jak rozmawialiśmy, więcej pewnie niż osób niepełnosprawnych w stosunku do osób niepełnosprawnych, co zasadniczo tak powinno być. Jest polityka integracyjna, jest minister odpowiedzialny za tą integrację społeczną osób niepełnosprawnych.
Mhm.
Natomiast polityka migracyjna została pozostawiona sama sobie, bo do tej pory, do wybuchu wojny w Ukrainie pewnie nigdy nie mieliśmy, nie mierzyliśmy się z problemem masowej migracji.
Mhm.
Musimy tą politykę stworzyć, ale teraz w którą stronę powinniśmy pójść? Bo znowu odwołuję się do przekazów telewizyjnych, do przekazów medialnych.
Mhm.
Widzimy, co się dzieje w krajach skandynawskich. Widzimy Szwecję, widzimy Malmę, które dzisiaj jest określane jako taką stolicę uchodźczego buntu, gangsterki.
Mhm.
Widzimy sceny z Paryża i innych miast francuskich, gdzie ci uchodźcy rujnują wystawy sklepowe. I teraz jak stworzyć tą politykę i jak uchronić nas przed takim stosunkiem do uchodźców, do migrantów i przed taką migracją, jaką mają kraje skandynawskie?
Mhm.
Nie widziałem sytuacji w Szwecji. Co do Francji to słyszałem i przyjmuję to za prawdę, że to jest szerszy problem niż tylko uchodźczy, ale jest to problem społeczny odrzucenia drugiej, trzeciej generacji obywateli francuskich z Algierii, którzy przedtem byli częścią społeczeństwa francuskiego, czy wciąż są częścią społeczeństwa francuskiego i osoby, które buntują się we Francji, to są przeważnie obywatele francuscy. Więc tutaj trzeba, oczywiście jest to problem społeczny, który wynika z zaniedbania integracyjnego. My w Polsce w tej chwili przyjmujemy tak dużą liczbę cudzoziemców, migrantów, uchodźców, jak ich nazwiemy, to jest sprawa drugorzędna, że powinniśmy uniknąć błędów, które popełniono na Zachodzie, które my określamy czasem krytycznie polityką multikulti, ale my wiernie kopiujemy tę politykę. Według mnie to, co brak polityki migracyjnej prowadzi do tego, że ktoś może powiedzieć, nie, nie, my sprowadzimy tylko robotników do zbudowania jakiegoś zakładu petrochemicznego, 3000 zamkniemy, ogrodzimy, oni nie będą nigdzie wychodzić, zarobią i wyjadą. Dokładnie w ten sam sposób kraje?
Czyli nie zadbamy o ich integrację, bo poza tym, że my oczekujemy od nich, że oni się mają zintegrować, to musimy im dać narzędzia do tej integracji.
Oczywiście. To jest właśnie to, co ja określam tymi dwoma warunkami, że musimy stawiać warunki, że cudzoziemiec powinien się integrować, uczyć języka polskiego, jeżeli chce zostać tutaj, respektować nasz porządek prawny, nasze relacje, sposób naszych relacji społecznych, traktowania kobiet czy wolności religijnej. To są rzeczy fundamentalne. I to powinien cudzoziemiec respektować jako warunki, które my stawiamy, ale powinniśmy również stwarzać mu warunki dla integracji. To znaczy, jeżeli wiemy, że nasza przyszłość zależy w dużej mierze od dobrego zintegrowania uchodźców, migrantów z Ukrainy, z innych krajów, powinniśmy stworzyć dla nich sposoby kształcenia językowego. Dzieci, nakazywać, żeby dzieci chodziły do polskich szkół, bo myśmy to zaniedbali bardzo, bardzo często. Pozwalać na to, żeby stwarzać warunki do spotkań międzyludzkich, bo my najbardziej boimy się tego, czego nie znamy. Jeżeli my, ja jako Polak poznam kogoś, kto jest z Bangladeszu, kogo nigdy nie widziałem i zobaczę, że on ma podobne ludzkie problemy jak ja i poznam go na poziomie, na płaszczyźnie takiej czysto osobistej, zupełnie inaczej będę patrzył na problem migracji niż wtedy, kiedy będę patrzył tylko na osobę, która dźga nożem czy rzuca kamieniem przez płot, bo takie rzeczy słusznie wszystkich bulwersują.
Wspomniał Pan o polityce multikulti. No, trudno się do tego nie odnieść, bo tu piewcą tej polityki była właśnie między innymi Szwecja, takiego tygla kulturowego.
Mhm.
Oni często chyba popełniali ten błąd, że dawali nie wędkę, a dawali rybę od razu. I Jak się ustrzec tej drogi właśnie, kiedy mamy zamknięte enklawy, czy to w Sztokholmie, czy to w rzeczonym Malmö, enklawy, w których oczywiście policja szwedzka mówi, że wjeżdża tam. Jednak gazety donoszą, nie, policja tam nie wjeżdża, to są zamknięte enklawy gangsterów. Jak się ustrzec tego błędu?
Myślę, że to wymaga stworzenia jednak polityki integracyjnej, migracyjnej na poziomie centralnym, ale także wdrożenie jej na poziomach lokalnych, bo integracja społeczna przebiega na poziomie lokalnym zawsze. Tego nie da się zarządzić jakimś jednym.
Czyli od rządu do samorządu.
Tak, włączając w to również organizacje społeczne, które jeżeli będą w sposób aktywny i silny budować mosty między tymi społecznościami, to wtedy ta integracja wymaga działania obustronnego. Nie tylko migranci muszą się dostosować do naszych reguł, ale także my możemy poznawać to, że ktoś może być jednak inny, bo <laughs> będziemy żyli w kraju już wkrótce, w którym nie wiem, co czwarty mieszkaniec tego kraju być może będzie osobą urodzoną poza jego granicami. Nie będziemy krajem homogenicznym, takim jakim byliśmy jeszcze 20 lat temu, gdzie migrantów było kilkadziesiąt tysięcy w Polsce cudzoziemców. W tej chwili myślę, że mamy blisko 8 czy 10% osób, które urodziły się za granicą. Obywatele Ukrainy z kartą Polaka szybko staną się obywatelami polskimi, ale to nie znaczy, że będą dobrze zintegrowani od razu, bo karta Polaka jest łatwa do uzyskania, ale zachowanie czy też respektowanie pewnych reguł społecznych, które my mamy, wymaga jakichś działań integracyjnych ze strony państwa, wsparcia tych osób, bo inaczej możemy dojść do tego, że i w Polsce będą tworzone getta. Bo może się zdarzyć, że cudzoziemcy zamieszkają w swoich osobnych jakichś rejonach i policja, czy służby jakiekolwiek, czy sąsiedzi będą te miejsca omijać, bo takie jest ryzyko, jeżeli ktoś tym nie zacznie zarządzać. To jest bardzo duża odpowiedzialność w sytuacji, w której my przyjęliśmy, jesteśmy odbiorcą tak wielkiej liczby cudzoziemców, a będzie coraz bardziej to wielkie ciśnienie.
A wierzy pan, że taką politykę jesteśmy w stanie stworzyć w najbliższych, powiedzmy, 6 latach, czyli w okresie do 2030 roku?
Absolutnie, musimy to zrobić. Według mnie to, co określał ostatnio minister Duszczyk jako działania zmierzające do stworzenia tej polityki migracyjnej, to jest niezbędny kierunek, że musimy zacząć to opracować. Ja pamiętam argumentację sprzed 8 lat, kiedy usłyszałem, że nie będziemy wspierać projektów skierowanych do uchodźców, ponieważ konieczne jest opracowanie nowej polityki migracyjnej. Przez 8 lat nie opracowaliśmy tej polityki migracyjnej, a działania do uchodźców zminimalizowaliśmy. Nie stać nas na to, żeby kontynuować ten trend taki, że ten ważny problem społeczny, to wyzwanie społeczne, bo może często mówimy o problemach, ale jest to wyzwanie i szansa, żeby jej nie społecznie czy państwowo nie wykorzystać dla osiągnięcia jakichś celów, które są. Migracja nie będzie odpowiedzią na braki demograficzne. Nie, to nie jest prosta zależność. Migranci, którzy przyjeżdżają w drugim, trzecim pokoleniu, już nie mają pięciorga czy dziesięciorga dzieci, tylko mają dwoje albo jedno. Takie jest doświadczenie krajów zachodnich. Więc to nie będzie proste wypełnienie luki demograficznej, ale jest wiele innych obszarów, gdzie migracja może łagodzić skutki tego problemu kryzysu demograficznego, który się dzieje w Polsce, w Europie.
Pozostaje nam wierzyć, że uda się do rzeczonego 2030 jakąś strategię polityki integracji migrantów, osób przybywających do Polski, w tym uchodźców, uda się wypracować. Miejmy nadzieję, że wezmą w tym udział i samorządy, bo o rządzie nie wspominam, ale i samorządy, i organizacje społeczne, ale i uczelnie, i kościoły, bo zdecydowanie.
I kościoły, powiem tak. Tutaj rola integracji na płaszczyźnie wyznaniowej, religijnej, wiary, wydaje się, że to jest najskuteczniejsze metody, bo ja czasem, mając styczność z wierzącymi muzułmanami, widzę z nim większą zbieżność i bliskość niż z niektórymi Polakami, którzy są zupełnie zateizowani. To jest niesamowite. Naprawdę doświadczenie wierzącego Czeczena, który opiera swoje życie na Panu Bogu, tym samym, o którego my wierzymy, jest pięknym doświadczeniem, kiedy widzisz ludzi, którzy żyją w oparciu tylko o pieniądz, nie?
I tym optymistycznym akcentem zakończmy tą dyskusję. Rzeczywiście nie patrzmy tylko przez ciemne okulary na migrację, bo to nigdy nie jest tak, że coś jest białe albo czarne. Najczęściej ma odcienie szarości.
Tak jest.
Dziękuję serdecznie, panie doktorze.
Bardzo dziękuję.